Witam, witam. Jesteśmy na szóstej klasie. Kukurydza jest. To jest ten kawałek. Groszek był. A tu było z lebiodą i z rzepikiem i znowu do likwidacji. I wiem, co tu się dzieje. Ja już mam to sprawdzone z innego pola, ale tylko idę się utwierdzić w przekonaniu. Może nie. Zobaczcie. Jest. Ale też się szedłem tu przekonać w przekonaniu. Pokręcę wam trochę tam, trochę tu. Teraz by trzeba było wziąć na zęba. Ocie florek. Jest inaczej niż w PGR-ze na piachu. Oho. W PGR-ze na piachu, na piątej klasie, kukurydza właśnie zrobiła tak, tutaj ta. I tam ziarno jeszcze jest mleczne. Palcami je ściskam. A tu nie. Oho. Wyrzucamy, zaraz będziemy brać do weryfikacji. I będziemy mierzyć wilgotność. Niestety tutaj oprysk się nie popisał. Ale to najprawdopodobniej jest mój ukochany rzepik. Bo tego i on odbija ponownie. Dlatego, żeby tutaj trzeba by powtórzyć kukurydzę i coś innego zastosować w tym roku, jeśli chodzi o środek, bo ten jakoś mi się tutaj nie podoba. Nigdzie mi się nie podoba. Aż strach boję się iść dalej. To kiedyś po prostu po zagraniu miałem czyściej niż tutaj. Dobra, teraz sobie sprawdzam. Taż ta kurde na szóstej klasie kukurydza urosła w tym roku. O, czyli coś padało w PGR-ze. Także nie jest źle. Jest, nawet kolby są. Nie, to może by tu dycha średnia wyszła, jak tu kolby są, bo na dole są kolby, wiecie jakie. Ze społeczności, a tutaj, kurde, tu też by coś było. Pierdyle, no zobaczcie sobie. Stoimy na żywej szóstej. To jest kolba na szóstej klasie. Czyli te moje aminokwasy, cynki, mangany by przyniosły jakiś sukces? Kurwa. Czyli po prostu szczęście nas ten deszcz tutaj w nieszczęściu złapał ta ulewa, ale coś tam wilgoci jest w ziemi. Kurwa. Dobra.
Jeszcze przyjdzie czas na zachwyty, ale widzę większe, mniejsze, tam gdzie przerwa większa, to ta kolba większa. A tu już kolba zeżarta, już jeszcze coś tutaj był podjeść. Dobra, jakieś straty muszą być. Wchodzę kawałek dalej, rwę, bo z dołu miała 30. A to jest Glorious, czyli to jest ten kaszkowy. Tak on może mieć 35. Do usłyszenia, cześć.